Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze 100 Dzieciaków Challenge i mamy tutaj naszą kochaną, cudowną Arię, która oczywiście szoruje swoje małe dziecię. <laughs> Tak, szoruje swoje małe dziecię. Przez najbliższy czas najprawdopodobniej kamerka będzie właśnie w ten sposób tutaj wyglądała, bo no bo tak, po prostu tak musi być. Niestety przykro mi, ale tak, tak na razie będzie. Chociaż wiem, że fajniejszy efekt jest z green screenem, bo wtedy tam wam aż tak bardzo tutaj nie przeszkadzam, ale tak to najprawdopodobniej będzie teraz chwilowo wyglądać. Dobra, co tam u naszego dzieciątka słychać? Potrzebuję uwagi. To wiesz co, może byś... O, sprawdziła, jak się ma małe dziecko, może po prostu bo chce się pobawić, albo potrzebuje właśnie miłości. Ty masz problem tutaj z towarzystwem? Tak, z towarzystwem. Także chodź sobie skorzystać. Duchy się myją, więc wykąp się też, tak. <laughs> Ojejku, też się wykąp. Dobra, ty się kąpciasz, okej. Ty zaś idziesz co? Idziesz do swojej siostrzyczki tutaj małej. Ojej, jakie to słodkie. O, idź sobie zjeść. Tak, okej. A ty sobie zjesz, też się wykąpciasz. A ty, moja droga, ty w zasadzie ty możesz iść spać. Ale pokaż mi się tutaj, jak to wygląda, bo w zasadzie jeszcze aż tak sen ci nie jest potrzebny. Ty nie możesz tutaj rysować, ale chodź to w takim razie układaj sobie klocki, tak, bo to by było z myślenia oraz z misiaczkiem, pysiaczkiem byś się mogła tutaj pobawić, pogaworzyć z nim, no i później myślę, że już pójdziesz sobie spać, także ty byś była tutaj ogarnięta. Ty masz tutaj właśnie te towarzyskie problemy. I tak, my nie mamy komputera, mamy dość sporo pieniędzy, trzeba przyznać, prawda? Nie mamy kompa, nie, nie mamy. To byśmy tutaj nawet mogli zakupić taki jakiś komputerek, żeby po prostu mieli ten komputer, no bo widzicie, czy nawet takie towarzyskie interakcje można byłoby przez ten komputer zrobić, więc chodźmy tutaj i zakupmy jakiś taki pierwszy komputer streamera. Nie, no po prostu taki, o, wiem, że on jest dosyć duży komputer, no ale dobra, przynajmniej będzie. Także chodź tu i możesz sobie serwisy społecznościowe, może nie. Szkoła średnia, porzuć naukę, weź udział w zajęciach pozaszkolnych, napisz społeczne, rozmawiaj. Tak, żeby te towarzyskie takie interakcje ci się tutaj uzupełniły, ty poszłaś spać, no ale tobie się chce siku, to chodź, chodź siku. Chodź, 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 no bo ty jesteś w ciąży. I tak właśnie, bo pisaliście mi coś wspaniałego, cudownego, pięknego, że ja mogę im sprawdzić w drzewie genealogicznym, dlaczego ktoś umarł. No i tak, Śmierć z głodu. <gasps> O nie, czyli jednak padłaś z głodu, Jezu, jak mi przykro. Ej, ale to jest chamskie, wiecie, bo ona umarła za pierwszym razem z głodu. No i kosiarz mi ją uratował, tak? Więc znowu z głodu by umarła? Tak dziwnie. No ale dobra, no jak tak jest, to tak musi być. No dobra, weź sobie resztki, bo widocznie mamy resztki jakieś, to przynajmniej nie będziesz musiała gotować. Nasza dzidzia już poszła spać. Ty sobie pływasz. No dobrze, to pływajcie sobie, dziewczyny. Same dziewczyny na chacie, <laughs> no. Dobra, z tym towarzystwem u ciebie krucho, to wiesz co, może, że chodź wypłacz się. Wiesz co, mogłabyś z matką swą troszeczkę tutaj pogawędzić. Zapytaj, jak, o, dziecko kopie, o termin porodu, sobie pogadajcie, poproś o radę. No. No ja jestem ciekawa właśnie, czy ona pójdzie do tej szkoły. Jestem bardzo tego ciekawa, no ale mamy sobotę, także dowiemy się pewnie niebawem. <laughs> Niebawem się dowiemy. Okej, ty tutaj jesteś. Nie no, ogólnie jest w porządku, są zadbane dzieciaki, także nie jest źle. Chodź tutaj spać. Chodź, chodź, idź sobie spać, jak jesteś taka zmęczona. Okej, a gdzie jest ten nasz duszek? Tutaj jest duszek. O smaku, o, rozmawiaj o smaku potrawy. No pogadajcie sobie troszeczkę. No ona jest wściekła. Ja się nie dziwię, że ona jest zła, no bo ona nie żyje. Nie wiem, czy ona się w ogóle przyzwyczai do tej sytuacji. Rozmawiaj o obawach. O, jej też się chce spać. To wiecie co, dziewczyny, wy idźcie po prostu spać. No, towarzystwo ci nie wzrasta za bardzo. No, aha, ale cóż, co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, co nie? Dobra, także ona pójdzie sobie spać. Ty idziesz sobie myć ręce, ale aha, tutaj nie możemy. Ty też nie możesz za bardzo odrabiać lekcji. Mhm. Tableta bym dała tutaj na półeczkę. Może dzidzia będzie chciała. O, właśnie, dzidzia. Proszę bardzo, masz tableta. Aha, dobra. I ty jesteś co? Ty jesteś względnie ogarnięta, to gdzie ty idziesz? Idziesz siedzieć? Czy... Aha, zdrzemnąć się idziesz, ale patrz, nie tutaj, a tu. Chodź, przydziel łóżko malera, chodź, bo ty ostatnio zaginęłaś w akcji, to chodź i się wyśpij, dziecko drogie, chodź. Ty zaś możesz wziąć sobie prysznic, tak? No i coś ich tam sobie porobisz, no. <laughs> Macie weekend, więc można po prostu odpoczywać, zająć się sobą, no nie? No czemu nie? Ej, a ty czemu nie idziesz spać, dziewczyno? Nie masz gdzie? A tu przydziel łóżko, o, i śpi. Po przydzieleniu pójdź, zaśniesz sobie, no bo ciężka sprawa z tobą. Dobra, poszła spać, także to byśmy mieli zrobione. Ty idziesz sprzątać. Boże, jakie grzeczne, dobre dziecko. No niesamowite to jest naprawdę. Nie spodziewałabym się. Skorzystaj sobie. Skorzystaj, mamusia jak wstanie, to posprząta oczywiście. A tu wytrzyj. Najgorsze jest to, że właśnie te takie kałuże i tak dalej, to mi pod te rzeczy podchodzą i później się nie da tego umyć. I to jest bez sensu moim zdaniem, no bo w normalnym życiu da się to umyć. <laughs> No, także no, spróbujemy, aczkolwiek chyba pewnie się to nie zmyje. O, i wytrzyj. A, zmyłaś, no proszę bardzo, no to jestem mile zaskoczona.
Dobra, i pójdziesz sobie spać. Tutaj Dzidzia sobie wstała. Ja chyba następny raz będę mówiła o tym, że powinnam nocnik wymienić. No i kiedyś to zrobię. <laughs> Cały czas wchodzę do, wiecie, do trybu budowania. I jeszcze tego nie zrobiłam. No, masakra. Dobra, weźmy tutaj jakieś jedzonko, niech sobie weźmie porcję Dzidzia, mała, bo jest głodna. A wiecie, tutaj Simowie lubią umierać z głodu, więc dobrze byłoby, żeby jednak mogła sobie coś zjeść. Bidulka nasza, bidulka. No, także ogarnij się. Wszyscy śpią? Nie, Aria wstała, no nie. O, posiusiasz się, posiusiasz się. Chodź, chodź, szybko, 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 szybko. Come on, come on. Nie. O, nie zdążyła. Dobra, resetuj. A teraz? Skorzystaj. Bugi. Kocham bugi w Simsach. Naprawdę kocham. Weź kąpiel z bąbelkami, zrelaksuj się troszeczkę. A ty? Idziesz sobie zjeść? Tak? Idziesz, dobra. To możemy już sobie schować. Czy to jest już zepsute? <gasps> O nie, zepsute zje dziecko. O nie, nie, nie. O Boże. O nie, jedz tego. O nie. Zaraz damy coś lepszego. Chwila, chwila, chwila. To się zepsuło. Niedobrze. O nie, zjadłaś całe. O fuj. Otwórz. Weźmy to. To chyba będzie dobre jeszcze. Aha, tu. <laughs> Dobra, nieważne. Mhm. <laughs> Nie, już nie wiem. Dobra, chodź tu. To sobie damy tutaj do zmywarki na razie. Okej, to sobie zjesz i to będzie dobre. Mam nadzieję, że to będzie dobre, kurczę, no. Nie chcę, żeby dzieci jadły zepsute jedzenie, to byłoby smutne. Okej, ty się już wykąpciałaś. Jest 3:00 w nocy, no ale trudno. Życie jest ciężkie. Niestety nie da się ukryć. Dobra, dziś ja sobie zję, a ty pójdziesz naprawić. Kiedy ty masz poród, moja droga? O Jezu, już niedługo. Dobra, mamy problem. Oczywiście, że tak, mamy problem. Podejdziesz tu? Okej, wytrzyj. No to jest bez sensu akurat, bo ci się tutaj cały czas leje, także napraw to najpierw. Mhm. Możesz ulepszyć? O, większą niezawodność, fajnie. O nie, poród się zaczął, poród się zaczął. Muszę, dobrze, że mi napisaliście ostatnio imiona. Także będzie fajnie, będzie fajnie. Chodźmy tutaj, urodź dziecko. Chodź do góry, idziemy na pięterko, na poród. To jest nasza domowa porodówka tak naprawdę. Ha? Co to? <laughs> Znowu bagie? Nie wiem, nie wiem, nie ogarniam. Dobra, lecę do mojego nowego, świeżego notatnika po imionkom, tak, <laughs> po imię, bo mi napisaliście na całe szczęście i mam imię po prostu w końcu, mam imię. Tylko teraz sobie babo znajdź. O, mam. Sophie chyba była. Może byśmy wzięli Tinę. Tina Turner. O, tak, Tina.
Tina Morello. O, druga dziewczynka. Ojejku. To będzie Lara. Czy mieliśmy Larę Morello? Nie pamiętam. Lara, chyba nie. Okej. Tylko dwójka? Dobra. No i fajnie. <laughs> Tylko dwójka, aż dwójka tak naprawdę. Okej. I już mamy głodne dzieci. Super skuteczna opieka nad dziećmi. Dobra. Fajnie. To dziecko nie patrzy, to patrzę, to... Dobra, jest okej. Daliśmy radę. Okej, okej, okej. Dobra, chodź tutaj teraz. Powycierasz sobie. Myślę, że zrobisz jakieś śniadanko. Podaj śniadanie. Firata ze szpinakiem. No bo i tak dzieciaki wstają, ale wiecie, jest niedziela. Jest niedziela, także mogą sobie podpoczywać i to jest mega, że będą mogły sobie podpoczywać, coś sobie porobić fajnego w domku, w spokoju, nie muszą się, wiecie, zbierać do szkoły za chwilę. Także przynajmniej sobie tak no, na spokojnie sobie dzień spędzą. No i fajnie byłoby, bo też można właśnie hajsy zarabiać w piaskownicy z Sulani. Mhm. A to jest jaki piasek? Buduj rzeźbę, okej. A ja bym sobie ten piasek podmieniła na sulański, żebyśmy mogli sobie tutaj, wiecie co zbierać. Ja wam powiem co. Ale wy wiecie, muszelki, muszelki, tylko że to można tylko z piaskiem sulańskim. Także tak, tu byśmy sobie to podmienili. No i ładniejszy ten piasek jest, taki cieplejszy. No, cieplejszy jest, taki o. Dobra, ale troszeczkę tutaj trawki bym dała, wiecie, o, tak, to zmniejszyła i tutaj o. Tak wiecie, bo to tak ładniej wtedy wygląda, tak naturalnie. O nie? No bo to są kwiatki w końcu, no to kurde. Dobra. I w takiej sytuacji, wspaniałej sytuacji, jak mamy teraz, nasze dzieci będą mogły... Nie mogą? Ej, buduj rzeźbę, baw się w piasku, ale gdzie tu jest szukanie muszelek? Było kiedyś i była taka możliwość, żeby szukać sobie, że... Chwila. Nie ma? O, teraz ja jestem zszokowana. Zszokowana jestem, no dobra, no trudno. Co tam było? Lara jest bardzo głodna, to dziecko zostanie zabrane. Jejku, u nas ten głód to tak schodzi niewyobrażalnie, że ja nie wiem. Ja nie wiem, co tu jest grane normalnie. Okej, także nakarm. Karm piersią. Dobra, ale chyba troszeczkę minie, zanim nam ją zabiorą, prawda? Tak mi się wydaje, że chyba tak. I w ogóle mam nowego tatuśka. Mam nowego tatuśka tutaj już wsadzonego do ale się... Wsadzonego do gierki. Także z pewnością wam za chwileczkę go pokażę. To prezent dla ciebie, okaż wdzięczność. Dobra, skończ jeść, Aria, bo musisz zasuwać do dzidziu. Do dzidziusiów musisz zasuwać, moja droga. A ta dzidzia też jest głodna, ale ona jest na tyle samodzielna, że ona sobie poradzi. Sama sobie weźmie jedzonko, prawda? Weźmiesz sobie jedzonko? Chodź. No, dasz radę, prawda? Super. Grzeczne dziecko, dobra. A ty karmisz? No, rewelacja, rewelacja. Oj, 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 zmień brudną pieluszkę, chodź, chodź, chodź. Mhm. Dobra, jest git. Jest po prostu gituwa. Sikaj po mistrzowsku, chodź. Dobra.
I byśmy sobie zobaczyli dołącz do zabawy, nie? Tutaj u naszej dzieci, jak tutaj wygląda. No, energia ci spadła i to dość, to w ogóle nie spałaś, moja droga. Jak to się stało? Dobra, chodź tutaj, obejmij gawosz. Gawosz, obejmij, gawosz i pójdziesz sobie spać. No i tak, przez dłuższy czas ustawiałam w MC Command Centerze, żeby mieć więcej simów w grze, ale niestety Simsy się bardzo tną w moim przypadku. Pomimo, że komputer mam dobry, ale jednak, więc zostanę przy tych 8 osobach w rodzinie. Już po prostu nie będę kombinować, wiecie. <laughs> Po prostu nie będę kombinować. Chodź tutaj, odłóż pranie i sprzątnij to. Ja chcę mieć oko teraz na maluszka. Tutaj. To ogarnie swoją uwagę i zabawę tu z misiem. Dobra, troszeczkę ogarnie i pójdzie spać. Dobra, niech sobie pośpi maluszek. Mhm. Nie mów, żeby się łóżka znowu zepsuły, bo ty taka zła jesteś, jak śpisz. <gasps> Nie, znowu się zepsuły łóżka, nie gadaj. <gasps> Niemożliwe to jest. To jest po prostu niemożliwe. Mm-mm. Naprawiałam. Działały już fajnie, no bez kitu. Dobra, obserwacja. Chyba zaśnie. Dobra, jest git. Po prostu tak się stało. Rebecca Morello. Hej Aria, Przemysław Sigworth sprawia wrażenie całkiem uroczego. Czy uważasz, że randka to dobry pomysł? Tak, miłość wisi w powietrzu. Słodko. Rysuj. Narysuj gwiazdy na piasku. Pokażcie tą interakcję. Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Ale czad. Ale szkoda, że ona nie zostaje. O, zostaje, ale fajnie. Mega. Super. A wy, dziewczyny, jak tam? To byśmy chyba schowali już, wiecie? To sobie schowamy. Ty nie masz zeszytu? O nie, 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 moja droga, moja panienko. Tak nie będzie. Gdzie jest ten pokój <laughs> z książkami? Otwórz. I czy tutaj mamy pracę domową? Nie. A dajmy posprzątaj książki. To może gdzieś ich tam się znajdzie, ale w takim razie kupimy książki. Wybierzemy sobie do odrabiania lekcji i podstawówka. Tak, i proszę bardzo, możesz odrabiać lekcje. Tak jest, możesz odrabiać lekcje. A ty jak tam? Co tam u ciebie słychać ciekawego? Okej, idź siku. Idź siku, duchu, bo się zesiuśkasz się tutaj, no. I załadujesz zmywarkę do naczyń, fajnie. Będzie w miarę czyściutko. O nie, tam się zepsuło coś niedobrze. Oj, niedobrze, niedobrze, powiem wam. Dobra, Aria, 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 Aria. Wiesz, co ty musisz zrobić, moja droga? O, o. O, o, <laughs> dzieci wstały, no nie, a ja miałam iść na mission, <laughs> na misję miałam iść do miasteczka, a w zasadzie tak naprawdę do Sulani. Rozmawiaj, rób głupie miny. O, jakie słodkie. Dobra, Aria, chodź coś zjeść. Nie lubi tańca. Taniec jest okropny. Nie musisz lubić, jak nie chcesz. No pewnie, każdy lubi co innego. Dobra, zjesz sobie po kimś, czy tam po sobie.
I wyjeżdżamy, kochani, wyjeżdżamy, za chwileczkę przejdziemy do galerii. Pokażę wam, od kogo Sima pobrałam. Także wybieramy się do Sulani, moi drodzy. Tak, dawno nie jeździliśmy tak po miasteczkach i stwierdziłam, że będzie fajnie panów waszych zamieszczać w Sulani. Tylko teraz mi powiedzcie, który to ja dom. Chyba ten największy mu dałam. Tak, jest. I to jest Tomasz Bocian. A w galerii to jest ten pan. O, tutaj. Także dziękuję. Mycha. Tak, dziękuję bardzo. Także mamy tutaj Sima, z którym będziemy pogrywać. Ma niebieskie włosy, także fajnie byłoby, gdyby nowy dziedziuś odziedziczył <laughs> włosy. O Jezu, Bruno, jak ty jesteś... Odziedziczył włosy po tacie, ale ojejku, jak jest... O matko bosko. Dobra, jedziemy. Oczywiście obiekty usunięte, bo usuwam mody. Mam nadzieję, że to tylko z tego powodu są usunięte. A ty, Aria, o jaki wzrok. Także urocze zapoznanie z tym oto panem. Ale pięknie on wygląda. On pięknie się teraz zaprezentował, powiem wam już na wstępie. Także ja mu zrobię zdjęcie, bo ja czuję tutaj, że będzie on na okładce. Bardzo ciekawy sim. Bardzo ciekawy, umięśniony. Także jestem ciekawa, jakie byłoby to właśnie połączenie z naszą Arią. Także zobaczmy, spróbuj uwieść. Teraz Aria, wiecie, ona jest zgrabniara. No, zgrabniara. Więc dziwne byłoby, gdyby się nie spodobała. Tym bardziej, że ma bardzo fajny charakter. Także chodźmy tutaj. Pochwal wygląd. Ojejku, a co ty tak smutaśna? Trzymaj za ręce. Wymień się numerami, bo to jest bardzo istotne tutaj. I pierwszy pocałunek zalecimy. Już z pierwszym pocałunkiem może się uda, nie? Zobaczymy. O, no, oczywiście, że się udało. <laughs> Odważna gadka na podryw, dawaj, dawaj, dawaj. Zmysłowy pocałunek. Ja myślę, że ja bym z nim pojechała do domu. Może nie. A, może nie. Może tutaj u niego. Najprędzej. Dobra. Poślij pocałunek. Okej. Ja nie wiem, czy ja nie muszę zapukać jeszcze do tego domu, żeby go widzieć. Zapukaj do drzwi, no właśnie. Tak, także zapukaj tutaj. Okej. I rozmawiaj <laughs> o małżeństwie. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, tak sobie rozmawiać. No właśnie, nie. Nie każdy lubi. Wyznaj zauroczenie w takim razie. Wyznaj zauroczenie to będzie tylko taka przelotna znajomość, wiesz? Tak? Ja widzę, że ty też takie lubisz przelotne znajomości, także myślę, że z tym nie będzie <laughs> największego problemu, bo to jest taki flirciarz, typowy flirciarz, mi się wydaje, także tutaj będzie fajnie. Nie będzie z tym największego problemu. Po co jeszcze raz? Mhm. No i chodźmy. A, tylko gdzie jest postaraj się dziecko? Nie ma? Nie ma takiej możliwości. O, ktoś mi tu w bambuko chyba zrobił. Co? Aria dowiedziała się, jakie zainteresowania w zakresie <laughs> parabele ma Tomasz. Ej, no coś tu nie gra.
Że on jest... Nie, zrobilibyście mi psikusa? Że on jest bezpłodny? Naprawdę, nie. Tak? Ale to wtedy... Albo ja się nie mogę starać o dziecko, no bo mam za dużo dzieci. Dobra, ja wracam do domu, Aria. Tak, to by pasowało. <laughs> To by pasowało do tego. Nie, to ja muszę... O nie, to ja muszę wyprowadzić kogoś, żeby móc mieć dzieci. Na to wychodzi. Tak, bo ja nie mogę barabara robić, no bo logiczne w sumie. Tak, od kiedy Simsy są logiczne, ale to byłoby całkiem logiczne. Trzeba przyznać. No i wiecie, wiadomka, wróciliśmy do domu, kochani. I myślę, że nasza Aria pójdzie, ojejku, dzieciakami się zająć. Chodź tutaj. No szybciutko, super skuteczna opieka nad dziećmi. Chodź, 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 szybciutko, szybciutko, szybciutko. Aha, tutaj jest zabawa, okej. No ale dobra, mamy niedzielę, godzinę 19. W poniedziałek wyedukujemy nasze dzieci, które wrócą ze szkoły i mam nadzieję, że będzie całkiem w porządku z tym. Ty idziesz tam, okej, a ty tu, dobra, to Aria musisz ponaprawiać rzeczy, bo ja tu słyszę z daleka, że są zepsute. Także niestety nie masz wyjścia, musisz ponaprawiać tutaj to i owo. Ale kochani, myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, jeśli tego nie robicie, komentarze, wpisujcie imiona dla naszych przyszłych dzieciaków, bo jeszcze z 80 ich będzie jakoś. No i co? I tyle chyba. Zobaczymy po prostu, jak to będzie wszystko wyglądało. Byle dzieciaki miały same szóstki w szkole. Tak. Mhm. Dobra. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!